Witaj w moim kolejnym filmiku. Była biała kiełbasa, był zakwas na żur. Przy świątecznym biesiadowaniu według mnie nie może zabraknąć ćwikły. Takiej ostrej, żeby łezka poleciała z oczu. Co będziemy potrzebowali do naszej ćwikły? Jest to bardzo w ogóle prosty przepis. To w ogóle powiem Wam, żal i grzech kupować w sklepie ćwikłę, bo nie dość, że jest tam pełno chemii, syfu, to jeszcze to nie do końca jest dobre. A zrobić ćwikłę jest banalnie proste. Kilogram buraków, chrzan. Ja mam chrzan sklepowy, ale to jest chrzan na kwasku cytrynowym i tylko takiego używajmy, nie na occie. Możemy zrobić z korzenia. Niestety ja nie, nie mogłem, nie miałem gdzie dostać korzenia. Nie miałem też za bardzo czasu. Dlatego mam chrzan, kwasek, woda i nic więcej. Kilogram buraków, ja już sobie je wcześniej ogotowałem w mundurkach, wcześniej je myjemy, gotujemy około półtorej do dwóch godzin, do miękkości studzimy i musimy je zetrzeć teraz sobie na tarce. Trzemy je tak jak placki ziemniaczane, czyli tutaj na tym, na tą taką papkę. Ja sobie teraz je obiorę, zetrę i zobaczymy, co będzie dalej. Moje buraki już są starte, nie ma dużo wody, także ja nie będę ich odsączał, nie ma takiej potrzeby. Możemy zabierać się za dokładanie naszego chrzanu. Pamiętajmy, że jak będziemy trzeć w rękawiczkach, żeby gdzieś tam nie zostało kawałek rękawiczki, bo później nasi goście mogliby tego nie zrozumieć. Na kilogram buraków taki cały słoiczek, około, tu jest dwieście gram, powinien nam wystarczyć do osiągnięcia efektu łzy z oku. Łzy z oka. <laughs> Łzy z oka. Jeżeli chcemy bardziej, dajemy więcej. Jeżeli chcemy mniej, dajemy mniej. Dla mnie jeden słoik dwieście gram na kilogram buraków jest wystarczający. Ale tu możemy sobie sami to przetestować, dodać mniej, włożyć do lodówki, poczekać dzień, żeby to się przegryzło i wtedy będziemy mieli taki, jaki chcemy. Cukier, musimy dodać troszeczkę cukru. Ja na kilogram dodaję około cztery łyżeczki To też wystarczy. Fajne, bo na przykład buraki, yy, ćwikła, no nie? Yy, jemy ją zawsze przy, przy biesiadowaniu, przy takich spotkaniach, gdzie jest coś do cyknięcia, bo to nie od parady jemy buraki wtedy, bo buraki są dobrymi przyjaciółmi naszej wątroby. Jest moc. Jest moc nawet przy mieszaniu. Oko kręci się koło oka łezka. Dobra, nasze buraczki, nasza ćwikła już w sumie jest wymieszana, wymniejszana. Także możemy sobie zacząć to pakować do słoików. Tak jak wspomniałem wcześniej, jeżeli chcemy, bo to jest taki mój przepis pode mnie zrobiony, jeżeli chcemy troszeczkę słabszą, dodajmy sobie pół słoika tego cukru, zostawmy w chłodnym miejscu, żeby to się przegryzło. Spróbujmy, bo <clears throat> po co mamy zrobić coś, czego nie zjemy i się, i się coś może zmarnować. Ten przepis na to puszcza łzę z oka sam, także no jest on delikatnie mówiąc ostry. Jak chcemy troszkę mniej, dodajmy mniej, spróbujmy, dołóżmy. Fajnie, polecam robić samemu takie proste rzeczy, bo to naprawdę wykonanie tego typu ćwikły czasowo jest to w ogóle śmieszne. Tylko żeby ugotować buraki, no to nam troszeczkę zajmie, ale samo wykonanie tego, powiem wam, to jest piętnaście minut, nawet nie wiem, czy nie krócej. Także polecam, zachęcam, róbcie, oglądajcie, lajkujcie moje filmiki, subskrybujcie, zostawcie dzwoneczek. Wtedy się dowiecie, jak dodam kolejny film. Będziecie o tym przez YouTube poinformowani. Dobra, ja będę chyba uciekał, bo chyba muszę jeszcze jakiś jeden słoiczek wziąć, bo nie trafiłem z wielkością. Dzięki raz jeszcze, zapraszam do zrobienia tego przepisu, zostaw komentarz. Cześć.